Marek, ile można czekać na to? Ale nie, nie, nie walnulę. Na bank leż. No. Ty, leż, nie drzwi go Za kapotę, no. Leż za kapotę to jest. ej. Pa. Uuuu! Uuu. to jest twoja stacja! Uuuu! Uuu. Dawaj piękne Uuu. zdjęcie! Uuu. Ale oh. kawa! Pokaż. Jez, to jest ryba. To będzie ta ryba. No, masz. Tak? Czekaj, zinga nam. Poczekaj, trzymaj cłęwetkę. Dobrze, że chociaż jeden wie co robi no. To jest ta ryba. I to wcale nie o To jest ta ryba chyba. To, ryba, chyba. A... to może być ta ryba. To no. może być ta ryba. No. Dawajcie go w piekło i co od razu tam do węzłek? No, no ten, ten nie ma litości, panie. Powiedzcie mi jedną rzecz, kurwa. Do no. Doktora Wędka? Nie. kogoś godzinnego. A to jeszcze najgorzej, że miałem ja holować. Aha. Ty Nie zjem, niestety. Pa, moją rybę zjem.

Oooo, Kristoch tak spojrzał! Tak myślisz? No, na Otrzymaj wędkę. Nie chyba. Chyba nie. To był tak nietypowy hol, że ten nawet nie wiedział, że został wyholowany. No, bo ta jak bo ci dupa wyszła. E. E, na wiesz.